Zawodniczki K P R-u Ruchu Chorzów przygotowują się do nowego sezonu, rozgrywając kolejne sparingi. Poważnym testem będzie Międzynarodowy Puchar Śląska.
Od dziewiątego lipca dziewczyny zaczęły treningi. Pierwszy tydzień był dla nich jeszcze w miarę, w miarę spokojny, natomiast od drugiego tygodnia e, zaczął się ten najgorszy dla nich okres. Zaczęły trenować dwa razy dziennie. No, zagraliśmy już w sumie trzy sparingi z Nowym Sączem, e, dwa na wyjeździe oraz dwa u siebie, w sumie cztery. To jest piąty sparing. E, No i teraz generalnie przed nami najbliższy, najbliższy tydzień to jest Puchar Śląska, Międzynarodowy Puchar Śląska, w którym wystąpią drużyny z Czechosłowacji, mistrz Czech oraz drużyna z Francji. W następnym tygodniu jedziemy do, do Czech e, grać turniej w Ołomuńcu, a za dwa tygodnie do Oldenburga.
W zespole nastąpiły zmiany kadrowe, które mają na celu podnieść jakość gry, zapewniając tym samym wyższą lokatę na koniec sezonu.
Odeszły zawodniczki, którym generalnie już e, skończyły się kontrakty, to jest Basia Jasińska i Ania Pawlik, która już definitywnie zakończyła e, karierę. Natomiast e, dołączyły do nas zawodniczki młode juniorki, które zasiliły nas z zespołu dziewięćdziesiąty trzeci rocznik oraz e, mamy nabytek Moniki Migały z Zagłębia Lubin. E, I jest już generalnie u nas, załatwia wizowe dokumenty pani Piekun z Białorusi. Generalnie jeszcze szukamy dwie zawodniczki na rozegranie, które, które będą dysponowały mocnym rzutem i, i będą, e, będą wysokimi zawodniczkami, gdyż, gdyż na tych pozycjach najbardziej nam tego na dzień dzisiejszy brakuje. Nie jest to łatwe zadanie na dzień dzisiejszy na rynku. W Polsce nie ma już takich zawodniczek, które, które by nam e, mogły pomóc. E, szukamy za granicą. W najbliższym czasie prawdopodobnie już na Puchar Śląska pojawią się te zawodniczki. Jeśli nam się uda je pozyskać, na pewno cel będzie faza jeden cztery. Zapraszam serdecznie na klubowy Puchar Śląska. Już jedenastego sierpnia o godzinie jedenastej zagrałem pierwszy mecz z zespołem z Francji.